Witam wszystkich, z tej strony Fexo, a to już jest drugi odcinek z kolejnego sezonu serii drugiej na moim kanale z gry Farming Simulator dziewiętnaście. W tym odcinku zrobimy sobie pierwsze żniwa. Jak już zapowiadałem w ostatnim odcinku, odcinek ten nagrywam prawie że od razu po poprzednim. Będziemy robić żniwa na polu dwadzieścia trzy i jeśli mi starczy jeszcze czasu, zobaczymy jak się wyrobię, to zrobimy jeszcze żniwa na polu y, numer piętnaście. Mm. A ja jeszcze tutaj na początek zachęcam Cię, żebyś zostawił łapkę w górę, subskrypcję, możesz napisać jakiś komentarz. Y, no i co? No i lecimy. Tak, lecimy robić tutaj, no robić, nie robić. I lecimy y, ten, jak to się nazywa? Lecimy robić żniwa. Lecimy żniwować, widzowie. Mam nadzieję, że kolejny sezon z tej mapy yy, na moim... Yy, seria druga, kolejny sezon serii drugiej z tej mapy na moim kanale wam przypadnie do gustu. Jak tak, to zostaw łapkę w górę. Subika też możesz zostawić z dzwoneczkiem, to jest bardzo ważne, żeby zostawić dzwoneczkiem. Tam lekkie mijaki to sobie pod koniec może poprawimy, jak nie zapomnę. A my teraz akurat kosimy pszenicę. Takie dziwne shadery ma też ta mapka. Tak jakby dużo jest nastawione, żeby wyostrzyć obraz i dużo cieni dodane, nie? Tak, tak z tego co widzę, mi się wydaje. Jeśli będziecie chcieli, to też możemy zmienić kombajn. A raczej zmienimy może tak w połowie serii. Bo kto wie, może ta seria potrwa więcej niż piętnaście, dziesięć, piętnaście odcinków, może dwadzieścia. To wszystko zależy od was, ile zostawicie łapek w górę, ile będzie wyświetleń, komentarzy, ile subskrypcji będzie. Bo na razie na ten moment, na kiedy ja nagrywam ten odcinek, bo ja nie wiem, kiedy się ten odcinek ukaże. Yy, mam dwieście jedenaście subskrypcji. Dzisiaj jest akurat yy, środa. A nie, dzisiaj jest czwartek, ósmego lutego, żeby was nie skłamać. Więc może nawet zobaczycie ten odcinek za tydzień w czwartek, ale już yy, nie ósmego lutego, lecz piętnastego. Kto wie? Kto wie, kiedy opublikuję ten odcinek. Jeszcze muszę ponagrywać troszkę z y, Need for Speeda oraz Far Cry'a sześć. Ponieważ tam w Far Cry sześć wczoraj nagrałem dziewiąty odcinek. O, sorry, zawiesiłem.
Dziewiąty odcinek nagrałem, w którym jakby doby-, robiłem głównie misje poboczne, tam dwadzieścia siedem minut wyszło. Robiłem też bardzo dużo cięć było. Jakby ulubione słowo w tym odcinku we-, według mnie i najwięcej je powiedziałem, to jest cięcie, cięcia i każda odmiana słowa cięcie, cięcie. Czyli jakby nie mam pomysłu, co mam mówić, jak nagrywam odcinek jakby z farminga. Bo tutaj jakby mało się dzieje, to jest taka luźna gierka. Tak sobie. Też warto wspomnieć, że od jakby tej gierki zaczynała się moja przygoda z YouTube'em. Bo od farminga szesna-, kilka lat temu nagrałem, tam nagrywałem jak byłem tam mniejszy jeszcze, z telefonu farminga szesnastkę, a teraz nagrywam dziewiętnastkę i mam nadzieję, że dużo będzie wyświetleń, bo mnie to bardzo cieszy i jak jest dużo łapek w górę też mnie to bardzo cieszy. My sobie tego mijaka lepszego przepalimy. W następnym odcinku możecie się spodziewać belowania, y, słomy i również zwożenia, bo postaram się ogarnąć sobie jakąś przyczepę autoloadem, żeby nie ładować tego wszystkiego, ponieważ po prostu mi się nie będzie chciało, bo to będzie dużo troszkę tych belek. A z tego, jeśli dobrze pamiętam, to mam pobraną jakąś przyczepę z autoloadem. Więc wystarczy ją sobie tylko kupię. A jeśli masz na przykład Instagrama, to mo-, y, pod, jak wejdziesz sobie w opis mojego kanału, to możesz tam, y, są tam linki, jest link do Discorda, możesz dołączyć, y, jest również link do mojego Tipply, gdzie możesz mi wysłać donata, jest link do Instagrama, gdzie bardzo cię zachęcam, żebyś wpadł i zostawił, y, su-, obserwację, ponieważ cel na Instagramie na razie na obserwację to jest takie sto obserwacji. Według mnie to nie jest jakoś bardzo dużo, ale na ten moment mamy, y, chyba dziewięć albo osiem. Nie wiem, dawno nie patrzyłem na Instagrama. Czasem tam w relacji jakieś zdjęcie opublikuję. To jest jakby z kulisów tego wszystkiego, tego nagrywania. Że albo kiedy się pojawi jakiś stream, mówię. Również to samo mówię na Discordzie, ale, ale na, na Instagrama też się zapraszam.
Za niedługo już będziemy mieć pełny zbiornik, więc będziemy musieli przejechać tutaj ciągnikiem z przyczepą. Dzisiaj będziemy jeździć z Zetorem Krystalem, którego pokazywałem już w poprzednim odcinku, jak i wszystkie moje ciągniki na gospodarce. Jeśli jeszcze nie widziałeś poprzedniego odcinka, to po tym odcinku, jak sobie obejrzysz ten, to możesz wejść na mój kanał i obejrzeć sobie poprzedni odcinek, gdzie prezentowałem całą mapę, jak i moje wszystkie maszyny, jakie mam obecnie na gospodarce. Do tej pory jeszcze one nie uległy zmiania, zmiany, a teraz mamy pełny zbiornik, więc wchodzimy do Zetora, otwieramy sobie bramę. Tutaj też musimy otworzyć, ponieważ będziemy tutaj później wjeżdżać z, zbo- ze zbożem, ponieważ tutaj jest silos. Tak, według, tak, tak myślę, bo tak mi się wydaje. Nie wiem, gdzie się tu wsypuje zboże, ale to jeszcze dzisiaj ogarniemy. Pomału wszystko na luzie i wszystko damy radę. Tutaj w tym jakby Zetorze zauważyłem również tak, taką opcję jak przybliżanie sobie siedzenia do szyby, albo po prostu, że nasz rolnik przysuwa głowę do szyby. Tego nie jestem pewien. No nie wiem, no, po prostu. Ale jak my się przysuwamy do przodu, to na przykład nasze... Nie dostanie mi taką mam wysoką przyczepę? O cholera. Te, tego nie... Tego, o tym nie pomyślałem. O. O, wysypuję, myślałem, że coś się zepsuło. To trzeba sposobem zrobić. Muszę otworzyć również sobie zbiornik. Lecz na razie nie mogę. Tutaj się idealnie wyładowuje pszenica. Mm. Nawet dużo będzie tej pszenicy. Myślałem, że będzie troszkę mniej. Lecz, mm, lecz jest i tak bardzo dużo. Mam nadzieję, że chociaż dziesięć bel z tego pola będzie, nie? To by było bardzo fajne. Dobra. Mamy wyładowany już zbiornik. Więc sobie od ten schowamy rurę, rozłożymy kombajn, czyli to o głównie tę klapę odpalimy i jedziemy.
I ten kombajn też muszę dodać, że on nie jest oryginalny, bo tego nie powiedziałem w poprzednim odcinku. On nie jest oryginalny z gry, tylko jest to modyfikacja, więc dlatego y, mogłem tutaj usunąć te barierki z przodu i zostawić sobie na przykład sam daszek, albo mogłem y, mieć y, bez daszka i bez barierek, albo same barierki, no albo barierki i daszek, więc to już jak to woli, modyfikacji jest tam no nie za dużo, ale są jakby konkretne takie modyfikacje, takie, takie, które każdy potrzeba, y, takie jakie każdy by na przykład chciał, bo na przykład y, nie każdemu się może podobać to, że mamy barierki w tym, w oryginalnym, to jest od Giant Software, w grze od razu po premierze było, w tym kombajnie, albo że mamy daszek, więc to po prostu jest do modyfikacji. Każdy sobie modyfikuje ten kombajn jak chce. Na przykład ja sobie tak zmodyfikowałem, jak widzicie, na przykład przy headerze y, nie mam, nie mam osłon na tych paskach, a można je mieć na przykład, a ja nie chciałem. I nie mam po prostu. Mamy jed-, prawie jedenaście minut odcinka. Jak i nie jedenaście. Nie wiem, bo może jeszcze jakieś fragmenty będę wycinał przy montażu. Choć taki montaż jak ja robię, to prawie żaden. Jedyny film, który zmontowałem do tej pory, to jest odcinek dziewiąty z Far Cry'a szóstki. I więc go szybko nie ujrzy-, nie ujrzycie go szybko. No ale może. No kiedyś na pewno go zobaczycie po prostu, tak powiem. Możecie również zadawać y, pytania jakieś do mnie w komentarzu, to może kiedyś zrobię jakiś odcinek Q and A. Jeśli tych pytań będzie troszkę, to muszę pierw tylko uzbierać te pytania, nie? A potem zrobię po prostu jakby y, takie pseudo Q and A y, w odcinkach, na przykład serii drugiej albo serii pierwszej, ponieważ serii pierwszej bardzo dawno nie nagrywałem, a muszę tam wrócić, ponieważ cel, żeby z tej serii pierwszej móc ją zakończyć, to jest co najmniej sześćdziesiąt odcinków. Ponad sześćdziesiąt.
Chcę tam mieć y, wszystkie możliwe hodowle oprócz y, koni, dlatego że konie miałem, ale jakby na P C ty są taki, na P C to jest taki fajny modyfikacja jak Horse Helper i tam to jest na tyle, że jakby pracownik za was musi y, jeździć na tych koniach codziennie, żeby one tam miały te kondycje i tam jakby aktywność fizyczną dniową na sto procent, a jak tego nie macie, jak na przykład ja nie mam i bo gram na P S cztery, no to niestety sam muszę tym jeździć, jeździć tymi koniami, a mi się tego nie chce. W początku jeździłem i to jest bardzo opłacalny biznes mieć konie, lecz na długą metę to jest już męczące. Bardzo to jest męczące takie jeżdżenie codziennie tymi, tymi końmi. Giants w ogóle powinien dodać jakby takiego możliwość yy, wynajęcia sobie pracownika, by yy, pracownik to yy, mógł jakby jeździć na tych koniach zamiast ten, zamiast my. Albo żeby dodali jakieś maszyny do pracy na przykład końmi i to by łączyło przydatne z pożytecznym, bo nie dość, że konie by miały tę dzienną przejażdżkę, to również byśmy sobie na przykład mogli skultywatorować pole, nie? I na przykład takie dwa konie przypiąć do takiego, nie wiem, na przykład pięciometrowego albo czterometrowego kultywatora, albo brony. Tutaj teraz już coraz mniejsze koła musimy robić. Więc teraz już nie, nie będę patrzeć na słomę, ponieważ ten środek już nie będziemy pracować, sobie go zostawimy, bo to nie ma sensu się zatrzymywać co chwilę. Tam mijak spokojnie zaraz poprawię. Ja go tak specjalnie zostawiłem, ponieważ musiałem jakoś zakręcić. Teraz to mijaków zostawiam, a zostawiam bardzo dużo, ale ja o nich nie zapominam i je przejadę ponownie. Hop. Tutaj zostawiłem. I jeszcze tam na początku zostawiłem. No i takie dwa zbiorniki z tego pola to nawet dobrze. Choć wiadomo, pewnie tu nie było nawożenia żadnego. Oj, muszę sobie również ten rozrzutnik nawozu kupić, ponieważ nie mam. A by mi się przydał bardzo.
Tutaj sobie jeszcze podjedziemy. Idziemy wyładować sobie zboże z naszego kombajnu i pojedziemy jeszcze na pole numer piętnaście. Tam to szybciej nam pójdzie, bo tam to jest troszkę mniejsze. I taki pewnie standardowy odcinek będzie trwał powyżej, lekko powyżej dwudziestu minut. Sobie wyładujemy. E, bardzo dużo jest ta przyczepa, ponieważ ona ma około szesnastu tysięcy litrów e, pojemności. Nie, nie, nie jestem pewien do końca, bo nie sprawdzałem. Lecz jest ona taka wystarczająca według mnie. Jeszcze jak sobie kiedyś kupię większy kombajn lekko, to będzie wtedy już idealna przyczepa. I na przykład więcej pola. Albo większe żniwa będę robił. Tak jak na przykład poprzedniego sezonu zrobiłem żniwa, które trwały chyba czterdzieści sześć minut, jeśli, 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 jeśli jestem pewien. Jeśli pamiętam. Bo nie jestem pewien. Język mi się trochę plącze. Dalej jeszcze. Nie przyzwyczaiłem się do jakby do nagrywania z głosem. Tu mamy pole piętnaście. Tutaj, tutaj chyba też mamy pszenicę, nie jestem pewien. A nie, tu mamy y, ryę, to jest z angielskiego to jest żyto? To raczej żyto. Albo pszenżyto, nie jestem pewien. Muszę sobie sprawdzić, chyba że ktoś wie, to może napisać w komentarzu. Ale jestem jakby w osiemdziesięciu pięciu procentach pewien, że to jest żyto. Tego żyta będzie troszkę mniej, bo tutaj małe, małe pole jest. Tutaj może zrobimy jeszcze kiedyś te zbiory ziemniaków. Ale to kiedyś, bo to jest małe pole, a jak ja, y, jeśli będę chciał zrobić tak, jak ja sobie teraz wyobrażam te zbiory ziemniaków, to to pole jest idealne do tego. Z tego pola również sobie y, będziemy pracować, więc tutaj chcę ładnie sobie jakby tę słomę, która wypada mi z kombajna, tak wyzestawiać. Tak prosto, abym nie miał jakichś trudności za dużych przy późniejszym prasowaniu. Ta mijaka dopiero to się poprawi na końcu. Trzeba będzie nawet jeden pełny zbiornik, mi się wydaje. Bo drugi przejazd i chyba będę miał prawie pięćdziesiąt procent. Bo po pierwszym miałem dwadzieścia procent.
Tylko szybka nawrotka, żeby tylko w drzewo nie walnąć, bo szkoda nowego headera. Headeru. Nie wiem, jak to się odmienia, nie, nie wiem jak to się odmienia. Do końca nie wiem, ale raczej headera. Albo headeru, chyba headeru. Nie wiem. Takie na takich długich polach i tak jakby bardziej jakby, jeszcze jakby tu była taka górka, to takie przyjemne są takie żniwa, albo żeby to pole było tak pod bardziej większym skosem niż to jest. Czyli żeby na przykład po prawo po mnie i to pole by spad-, i to pole od lewo, od lewa do prawa spadałoby w dół, nie? To by było takie fajne pole. Na Lipinkach na przykład jest takie pole. Tam miałem zrobić żniwa, lecz skończyłem tam ten sezon, ale może kto wie, może jeszcze powrócę do niego. Bo Lipinki to jest taka pierwsza mapa, która była moją ulubioną mapą w tym farmingu. No po prostu według mnie to jest najlepsza mapa, jaka istnieje. Do farminga dziewiętnaście. Tak, do, dla polskiego gospodarstwa mówię, bo są inne mapy, które są takie wielkie, do, na przykład, tak, bo w Polsce są też takie bardzo duże ko-, y, gospodarstwa, lecz w Polsce bardziej mm, przeważają gospodarstwa takie mniejsze, czyli na przykład są dwa ciągniki, czego to są trzydziestka, sześćdziesiątka i y, ludzie mają po pięć albo sześć hektarów pola, czasem więcej, kto wie, nie znam się ba-, bardzo, za bardzo na rolnictwie. O, no i będzie, potem, i teraz jak będziemy robić przejazd, to będziemy mieć już pełen zbiornik. I to jest również przed nami jest znów łąka, na której będziemy również robić sianokosy. Pewnie za trzy, dwa odcinki, nie wiem. Zobaczę, jak się plany na odcinki ułożą. Na razie muszę jeszcze zbelować i zebrać, to będzie w jednym odcinku. Później będzie y, orka albo, kurty, albo od razu kultywacja, nie jestem pewien. I następnie będzie siew na, y, i połączen, połączony będzie pewnie z nawożeniem, bo nawożenie zawsze y, najszybciej y, ono y, jest ono najszybsze, ponieważ y, ten, na przykład opryskiwacze albo rozrzutniki nawozu mają bardzo szeroki ten, bardzo szeroki zasięg. Mamy pełny ten, więc teraz wejdziemy do naszego Zetora i tam po prostu pojedziemy.
A, wpierw musimy i tak jeszcze wy, wyładować sobie pszenicę, ponieważ nie, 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 nie wsypiemy do tego, do pszenicy żyta, jeśli jestem pewien. Jeśli dobrze to przetłumaczyłem, bo nie jestem pewien, yy, bo mo- mogłem to źle przetłumaczyć ryje, ale z tego co ostatnio patrzyłem raz sobie, to jest bodajże żyto. Tutaj mamy już bramę wcześniej otworzoną. Wystarczy tych tylko wjechać. O, mogę wsypać. No to przybliżmy sobie kamerę. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego mogę sobie tak na przykład zrobić, to dlatego, że mam modyfikację, która wyłącza y, kolizję kamery. Jest to bardzo dobra modyfikacja i przydatna do farminga, ponieważ po premierze dostajemy y, od razu, jakby nie po premierze, tylko nawet teraz jest y, kolizja kamery, czyli na przykład jak będzie budynek jakiś, to my będziemy jakby kamerę mieć bardziej w środku budynku niż na zewnątrz, choćbyśmy chcieli mieć y, na zewnątrz. No. Więc tutaj sobie pojedziemy. A żniwa już sobie raczej dokończę, bo już jest dwadzieścia trzy minuty odcinka, to żniwa sobie zakończymy. Już zakończę sobie poza odcinkiem. Teraz włączę jeszcze, żeby się o, tutaj wysypywało. A na ten odcinek to byłoby wszystko. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Do następnego. Cześć!